Dobra, jeszcze raz. Ta noga mnie boli, tej nie mogę siedzieć. Dobra. No mogłaby to być dalej, no już dobra. Cześć, nazywam się Sabina i witam Was na kanale Moja Działka. Witam Was na kanale... Dobra, jeszcze ten włos tylko. Dobra, jeszcze. Cześć, nazywam się Sabina i witam Was na kanale Moja Działka, w którym mówię o radosnym życiu artystycznym, o ciekawym świecie reklamowym oraz wszystkim tym, co we mnie żywe i warte poruszenia. A wszystko to widziane moimi oczami, czyli z perspektywy artystki, ilustratorki, designerki i art dyrektorki z wieloletnim doświadczeniem w agencjach reklamowych w Polsce. Taki oto wstęp, jak to już znacie z moich podcastów. Witam Was bardzo serdecznie w wersji wideo. Jeśli tego słuchacie na Spotify'u, to też zapraszam, żeby się zobaczyć na YouTubie. Witam Was w takiej nowej formie, nowy rok, nowa ja. <laughs> Postanowiłam się też pokazywać tutaj w tych filmikach. Będą to krótsze formy, jak najbardziej nadal treściwe, ale krótsze i z moją tutaj twarzą na czele. Chociaż w planach jest też zaprosić tutaj do mnie jakichś fajnych artystów, designerów, jakichś ludzi z branży reklamowej, żeby też ten odbiór albo tą moją perspektywę zderzyć z innymi osobami i rzeczywiście sprawdzić, czy jakoś się nie mylę, czy mówię dobrze, czy to jest tylko moje wyobrażenie, mój odbiór tego świata artystycznego. Chociaż zobaczymy, jak to wyjdzie. No, liczę na to, że też paru znajomych na pewno się tu uaktywni. Bardzo się cieszę z tego nowego etapu. Nie spodziewałam się <laughs> takiego obrotu akcji, a jak widać, wakacje robią swoje. Wróciłam z wakacji i <laughs> poczułam właśnie, żeby się tutaj pokazywać, żeby Was nadal inspirować, nadal motywować do tworzenia, bo wiem, że też na Was tak to działa. Zaznaczę też, że nie jest to tylko kanał dla artystów, stricte artystów, bo na pewno macie artystów i ludzi o większej wrażliwości wokół siebie, więc warto znać ten ich świat i albo poznać i trochę mieć o nich takie prawdziwe spojrzenie.
na nich. Też dowiecie się mniej więcej, z czym się zmagają ci ludzie, <laughs> czy ogarniają te tabelki Excelowe, bo nie ogarniamy, ale po prostu no, część ogarnia na pewno, ale dużo artystów nie ogarnia, więc będę Wam to pokazywać, raczej opowiadać o tym, też z perspektywy etatu i freelansu, więc no, myślę, że to będzie ciekawe spojrzenie na ten świat. No i oczywiście, tak jak mówię, zostajemy przy inspiracji i motywacji i działaniu, bo mam nadzieję, że też te moje wypowiedzi są na tyle jakby otwarte, że dodają Wam skrzydeł i macie chęć potem czegoś próbować, bądź wiecie jak do tego podejść, jak to próbować, więc mam nadzieję, że to przyjmie się w takiej formie i będzie teraz no, bardziej Was cieszyć. Wiem, że sama oglądam dużo na YouTubie, więc wiem, że taka forma też mnie bardziej cieszy niż podcasty, więc oby tak było i obym dotarła do większej ludzi odbiorców, do większej liczby odbiorców. Jak widzicie, jeszcze się uczę tego <laughs> mówienia na żywo. No nie jestem takim mówcą i nie mam żadnych tutaj papierów, jak zaznaczam, żadnych badań na to, co mówię. Jestem po prostu osobą, która ma jakieś tam doświadczenia w tej branży i chce się tym dzielić i mówi to prosto z serca i mówi to szczerze i mam nadzieję, że to właśnie Was to polubicie w tym kanale. No więc co? Więc tym małym intro, krótkim intro zapraszam Was do następnych odcinków. Na pewno zapraszam Was też do komentowania, lajkowania, szerowania oraz subskrypcji. To na pewno pomoże mi w zasięgach i teraz już na pewno będziecie wiedzieć, gdzie to klika się. <laughs> Jeszcze nie znam tych, wiecie, rączka tu, rączka tu, gdzieś to się pojawi. Zapraszam do tego i dajcie mi trochę wiatru w żagle oraz trochę czasu na po prostu rozwinięcie skrzydeł. Życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia i zobaczenia w nowym odcinku. Cześć! Nie wiem, czy to jest fajne.